Cześć Wam. Dostałem nietypowe zlecenie od klienta. Wysłał on do mnie taką oto płytkę. Jest to sterownik silnika łódki. Jest jakiś problem z komunikacją. Nie chce po prostu to działać. Tutaj klient wylutował um, złącze, które wpina się gdzieś tam dalej. Widzę, że wszystko jest pokryte lakierem. Z jednej strony, druga strona również jest pokryta lakierem. Jaki jest problem? No to już wiecie, brak komunikacji. Z tego co kojarzę, po rozmowie z klientem, płytka czy była gdzieś zakupiona, czy, czy coś takiego, wysłana bez chyba zabezpieczenia, no dokładnie tak, wsadzona do paczki i tylko tyle. Klient na własną rękę polutował tutaj układ, jest to chyba E P R O M, czyli jakiś wsad do procesora, do, do konfiguracji, bo było tam pęknięcie. No i, i co pomyślał klient, że prawdopodobnie problemem jest o ten, ten układ, czyli procesor, który może mieć zimne luty, no, uszkodzone połączenie B G. Dlatego ja w dzisiejszym odcinku pierwszy raz będę kulkował taki układ, bo jeszcze z takim układem nie miałem styczności. Obawiam się jednego. Tutaj mamy kondensatory. Ciekawe, czy podczas lutowania one niestety nie zostaną uszkodzone, chociaż może uda mi się użyć termopensety od J B C i je wylutuję. Zobaczę. Tak wygląda płytka z bliska. Mamy tutaj procesor, tutaj jakiś układ, coś a la K B C. I jeżeli dobrze kojarzę, coś klient mówił, że było jakieś drobne zalanie, ale to działało normalnie i tak widzę właśnie po tym układzie, tak jakby drobną korozję. Będzie trzeba to zobaczyć pod mikroskopem, jak to wygląda. Za dużo tutaj się nie dzieje. No tutaj już mamy więcej jakichś układów. Czy tutaj również jest jakaś korozja? Na tym układzie pewnie widać na kamerze takie szare punkty. Też tak jakby jakiś był problem. O, tutaj to samo. Problem z jakieś zjedzone pady. No ale no dostałem zlecenie, żeby zająć się prockiem, więc to już zrobimy gratisowo. Polutuję po prostu na nowo wyprowadzenia, żeby zobaczyć co i jak. No ciekawe, ciekawe, czy to się uda zrobić. Niestety nie będę miał jak sprawdzić, czy to działa. Próbowałem wylutować ten kondensator, ale powiem Wam, nie idzie to. Więc zostawiam to, zabezpieczę, ale przed wylutowaniem procesora sprawdzę sobie rezystancję na tych cewkach, które są tutaj widoczne. Będę miał pewność, że nie, nie zrobiłem jakiegoś zwarcia na zasilaniu procesora. Tutaj praktycznie nic nie ma.
Chyba że gdzieś masa jest oddzielna, ale tutaj wysoko, w megaomach. Tutaj nic kompletnie. No dobra, wiadomo, że zwarcia nie ma. Ok. A, bo jest lakier, zapomniałem. Czyli tutaj ponad trzysta kiloomów. Tutaj lakier. Ok, dobra, tutaj również. Zapomniałem o lakierze. Hm. Tutaj się wbijamy, tutaj jest ta sama linia. Tutaj od strony kondensatorów również trzysta ohmów, wysoko. Tutaj muszę sobie zobaczyć specyfikację na przykład tego układu, czy, czy ósma nóżka powiedzmy. W sumie nie wiem, gdzie to jest eh, ósma nóżka. Ale no dobra, na tych układ, na tych cewkach no nie ma żadnego zwarcia. Tutaj dalej nie ma cewek. Możemy zobaczyć sobie tutaj linia zasilania pewnie, jakieś duże kondensatory. Wszystko ładnie pokryte lakierem. Wysoko. W kiloomach. Tutaj pewnie to samo. Nie. A. I tutaj na przykład rezystancja jest zaledwie siedem ohmów. I, i pytanie, dlaczego? Teraz bym lutował, zrobił reballing, zmierzyłbym później sobie te kondensatory i myślałbym, że jest jakieś zwarcie. A może tak ma być. No problem jest taki, że nie sprawdzę tej płytki po zrobieniu reballingu, więc tutaj no zadanie jest proste, zrobić reballing tego procesora. Jeszcze kilka ujęć z mikroskopu. Co do tego układu, jest to układ M P C pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt cztery. No tutaj mam taką informację od klienta, więc ok, zobaczcie, wszystko jest zalane lakierem. I teraz tak, układ, który no, wygląda powiedzmy jak <laughs> K P C. Jest to jakiś Infineon, czyli też może jakiś układ, który ma w sobie pamięć. No i te, no, te wyprowadzenia wyglądają no tak trochę brzydko, bym powiedział. Więc to na pewno sobie później poprawię. Tutaj, co to jest? Też zobaczcie, w tym miejscu tak jakby no, jakieś zaśniedziałe pady, natomiast jest to wszystko pokryte lakierem. Więc no, o, na przykład tutaj nie wiem, czy ten rezystor nie jest zjedzony. Wygląda na to, że on może być zjedzony, czyli tutaj już mam jakieś podejrzenie, że na przykład ten rezystor może nie przewodzić tak jak trzeba i jest jakiś wtedy problem. Więc to robi się tutaj trochę więcej roboty. Na przykład tutaj kondensator jest zjedzony w tym miejscu.
Tak. Kondensator na przykład jest zjedzony. Udało się wylutować chyba bezpiecznie układ. Zobaczcie, jaki syf, e, był pod układem. Widać, że tutaj coś na pewno było. To samo na samym układzie, zresztą później Wam pokażę to pod mikroskopem, również jest, e, jakby ślad zalania, jakby ciecz tam wpłynęła sobie. Jest takie bagienko. E, kulki, co ciekawe, kulki ołowiowe były tutaj. Czyli tutaj już układ pływał przy stu osiemdziesięciu chyba pięciu stopniach. No i teraz co? Trzeba to ładnie wyczyścić. Oczywiście sita do takiego układu no, standardowo no, nie będę miał, no bo, bo skąd? Natomiast jakieś tam uniwersalne sito na pewno, e, znajdę, które będzie pasowało. Ogólnie powiem Wam tak, jestem w kół, no bardzo, bo czekam na ważną paczkę, która powinna być dzisiaj. Dzisiaj jest środa trzydziesty, e, kiedy to nagrywam. Bardzo ważna paczka. Tylko co? Kurier sobie leci w kulki. Bo dostałem informację, że nie było mnie w domu. Fajnie, co? A od rana siedzę, e, w domu <laughs> i po prostu mnie szlak trafia. Kurier, gdybyście chcieli wiedzieć, U P S, czy U P C, czy jak tam się to zwie. Po prostu nie wiem, co jest z tym kurierem nie tak. To jest już kolejna taka sprawa. Wczoraj, nawet śmieszna sytuacja. Wczoraj dostałem też es em es-a, że paczka jest w punkcie do odbioru, bo też mnie w domu nie było. To jest ż-, żałosne, co może się dziać z tym kurierem. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jest to tak upierdliwe. A ta paczka, powiem wam, jest naprawdę, no, bardzo mi potrzebna i jest bardzo cenna. I nie wiem, dzwoniłem właśnie na infolinię, niech załatwiają sprawę. Co ciekawe, śmieszne jest to, że kurierzy z U P, U P S, czy U P C, czy jak tam się zwie, nie mają telefonów służbowych. I nie można z nimi pogadać. Jest tu jedna wielka żenada. Więc sorry, ale no po prostu mnie naprawdę coś strzeli. Wracamy tutaj do tematu, do tej roboty, bo to, to jest najważniejsze w tej chwili. Dobra, wyczyszczone. O! No i to jest pięknie wyczyszczone, co? Pady wszystkie wyglądają bardzo ładnie, nie są uszkodzone. A, i teraz, e, istotna sprawa, pewnie zobaczycie jakieś takie nacięcia, tak? Czyli na przykład nacięcie tutaj, e, nacięcie tutaj, tutaj również. Tutaj nie mamy, e, ramek do pozycjonowania układu. Czyli co robię w takim wypadku? Nacinam sobie delika-, delikatnie, e, solder maskę, tylko solder maskę, spokojnie, ścieżek nie uszkodziłem. Mam możliwość wypozycjonowania układu. Więc tak to wygląda. Teraz tak, to sobie odkładam tutaj. Niech sobie to czeka.
Zajmiemy się procesorem, który wygląda też nie za koniecz-, niekoniecznie dobrze. I tutaj w tym miejscu widać tak jakby jakaś ciecz wpłynęła pod procesor. Jest to doskonale widoczne. Tutaj mamy bardzo ładne kulki, a tutaj no jakiś syf, więc to też trzeba wyczyścić i spróbować to jeszcze raz zakulkować. Może faktycznie reballing, reballing rozwiąże problem z komunikacją. Tylko szkoda, że nie będę miał możliwości sprawdzenia tego. Chociaż klient nieda- mieszka niedaleko mojej rodzinnej miejscowości. Tylko że ten film pewnie ukaże się w czwartek. Więc e, nie wiem. Nie wiem, jak to ugryźć. Miał być inny film na temat właśnie paczki, na którą czekam. No ale nie będzie. Więc się wszystko troszeczkę spierdzieliło. Fu. Ciekawe, jakie, jakie wielkości kulki są do tego układu. Wiem, że są dostępne normalnie sita u pana Chińczyka, ale teraz nie będę specjalnie zamawiał sita do jednego układu, aby go zakulkować. Użyję, czyli zrobię sobie sam sito z jakiegoś tam sita uniwersalnego. Troszeczkę głośno jest, bo oczywiście stacja się chłodzi. Dobra, myju, myju. No i dobra. Układ wygląda nawet ładnie. Teraz tak, dajcie mi chwilkę, ja poszukam jakiegoś sita. Zobaczę, jakie mniej więcej kulki mogą dopasować. Spośród tysięcy sit, <laughs> oczywiście żartuję, udało mi się dobrać idealne sito. Proszę bardzo, nie miałem kaptona, więc użyłem <laughs> naklejki do paczek. Kuleczki zero pięćdziesiąt pięć oraz zero sześć, również sito pasowało, ale kulki zero pięćdziesiąt pięć pasują idealnie. Co zresztą zaraz Wam udowodnię, tylko teraz tak, troszeczkę topnika. Tylko nie przewidziałem jednej rzeczy. Źle zrobiłem sito, bo nie mogę teraz zamontować układu do stolika. I robię to znowu na moim super ekstra stoliku, czyli procesorze. Więc będę musiał w jakiś sposób tam kuleczki sypać. No ale spokojnie, zaraz coś tam się wymyśli. No i teraz tak, sito. Sito pasuje. Rządek tu, rządek, rządek, rządek. E, jeden rządek jest za dużo, no ale to nic, to te kuleczki <clears throat> będę po prostu e, zbierał. Natomiast zobaczcie, idealnie pasuje, tak? zero pięćdziesiąt pięć. Teraz tak, sypię sobie tutaj kuleczki. One wskakują ładnie, są duże.
To trzeba sobie zdmuchnąć. Najlepiej, bo wiecie jak to. Nie ma się sita dedykowanego, trzeba kombinować. Natomiast no, tragedii można powiedzieć nie ma. Dobra. Nawet prawie wszędzie wskoczyły kulki. To i teraz tak, muszę zdemontować na dole kulkę, żeby wypozycjonować sobie ładnie wszystko. No i dobra, delikatnie tak. Podnoszę to, o, przesunąłem sporo. To tutaj jest ok, tu jest ok. No i zobaczmy, co z tego wyszło. Wyszło coś? No, powiedzmy, nie ma tragedii. Natomiast tak, sypię sobie resztę kulek, uzupełnię brakujące kulki, no i możemy to grzać. Brakujące kulki uzupełnione. Teraz tak, ustawić sobie hota, nadmuch, dyszka powinna wystarczyć. Nie będzie za dużo. No zaraz zobaczymy, czy kulki nie będą uciekać. Układ jest e, cienki, tak? Więc wszystko powinno pójść w miarę szybko i gładko. No już widzę, że kulki zaczynają się świecić. No dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 dzieje się magia. Dawaj, dawaj, dawaj. Raczej wydaje mi się, że rozmiar kulek będzie odpowiedni no, co do tego układu. Nie wiem, jak w fabrycznym sicie, e, jaki rozmiar kulek tam jest. Natomiast zobaczcie, no ładnie to pasuje, tak? O, dobra, dobra. Tu sobie wchodzą na swoje miejsce. Tutaj. I jeszcze środek zostanie. Do, no, środek jest najgorszy do wygrzania zazwyczaj. No ale pykło. Udało się. Słuchajcie, udało się. Jeszcze tak, e, topnik, żeby wyrównać te wszystkie kuleczki. Czy znowu pędzelek. Trzeba sprawdzić, czy kulki zastygły. Raz tak zrobiłem, przejechałem <laughs> i się kulki zlały. Ok. Świeży topnik. No i co? Teraz nadmuch mogę użyć, powiedzmy, nie wiem, czterdzieści pięć. Żeby to wszystko ładnie wyrównać. One już skoczyły i tak na swoje miejsce, ale... O, zobaczcie, ta jedna w sumie, o, dopiero teraz skoczyła. O, jedna kulka. Skąd ona się tu wzięła? Jest, uratowana sytuacja. O, dopiero niektóre, można powiedzieć, że wskakują na swoją pozycję.
A tu się ładnie wyrównały. I jeszcze środek. No i gotowe. Kulki sobie zastygną, ja wyczyszczę układ. Dajcie znać w komentarzu, jak wygląda zakulkowany układ. Moim zdaniem wygląda no ładnie. Kuleczki są błyszczące, oczywiście ołowiowe. Teraz co? Wypozycjonuję układ, topnik w lut i uzupełnię, znaczy uzupełnię, polutuję jeszcze te, no powiedzmy, skorodowane e, połączenia. Procesor zakulkowany siadł naprawdę ładnie. Oczywiście poprawiłem lutowania układu, plus wymiana tam tych rezystorków, plus kondensatorków i lutowanie tutaj tych układów. Mnie ciekawi jedno, czy tutaj na tych cewkach nie będzie zwarcia, znaczy nie powinno być, nie? Kondensatory, jak widzicie, są na swoim miejscu, są w porządku. Zabezpieczyłem to ładnie folią, plus jeszcze zabezpieczyłem to miedzianym tak jakby radiatorkiem. I teraz tak, tutaj było co w kilo chyba, nie? A lakier, zapomniałem. I jest podobnie. No troszeczkę mniej ze względu na to, że płyta jeszcze może być trochę ciepła. Tutaj również jest w porządku. Tutaj też nie ma zwarcia, czyli wygląda na to, że no chyba nie pogorszyłem sprawy. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. No niestety nie ma możliwości sprawdzenia, czy rebal tego procka pomógł, czy nie. Jeżeli będę miał jakąś informację od klienta, pewnie dam Wam znać na karcie społeczność, ewentualnie jakiegoś shorta. No bo wygląda na to, że procesor no, naprawdę ładnie siadł. Widzieliście bagienko pod procesorem, czyli coś tam na pewno się działo, jakaś woda musiała się tam dostać, plus widać to na niektórych układach, czyli tutaj na przykład układ miał jakieś takie no, szare ścieżki jakby skorodowane, plus tam kilka, chyba dwa lub trzy rezystory i dwa kondensatory, które musiałem wymienić. Już tego Wam wszystkiego nie pokazywałem. Ale wygląda na to, że no, raczej nie pogorszyłem sprawy, tak jak mówiłem wcześniej. Powinno to niby działać, ale jak będzie, tego niestety nie wiem. No, taka ciekawostka.
Szybka robota, nie? Jeżeli filmik się podobał, oczywiście łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie. No i co? Widzimy się niebawem. Na razie. Hej!